Witam Państwa bardzo serdecznie w programie Galaktyka Pomerania z Centrum Handlowo-Rozrywkowego Galaxy w Szczecinie. Katarzyna Pietrykowska, o teraz słychać mnie. 26 dzień września, piątek, rozpoczyna się weekend, a my w studiu mamy już pierwszego gościa, panią Wandę Szewczyk z Kina Pionier. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Pani Wando, dzisiaj porozmawiamy między innymi o premierach filmowych oczywiście, no bo o czymś by innym. Witamy w Nowym Jorku, Pszczółka Maja to dla dzieci, tamten dla dorosłych, ten dla dzieci.
Znaczy tak, w takiej kolejności Maja dla dzieci, witamy w Nowym Jorku dla dorosłych. Ja jak zwykle nie tylko o premierach, bo ja bym tak chciała szybko zasygnalizować wszystko to, co gramy w kinie Pionier. I zapomniałam jeszcze, tak jakoś gdzieś mi umknęło, że jeszcze jeden fajny film wchodzi na nasz ekran, to jest Spódnice w górę. Francuska komedia zrobiona przez kobiety, o kobietach, dla kobiet i dla mężczyzn, którzy kochają kobiety, pożądają, uwielbiają kobiety. Cudowna, cudowna historia, wiadomo, może inaczej. Wiadomo, bo ktoś kiedyś powiedział, zresztą to ktoś spróbował to również zdementować, że to jest nieprawda, że kobieta jest tak dobra jak wino, że każda jest inna, jednocześnie są bardzo do siebie podobne i każda oczekuje czegoś, tak jak my oczekujemy od tego wina, czyli każda oczekuje być lubiana, kochana, uwielbiona. I tak te nasze główne bohaterki tego filmu. Jest to 11 historii, 11 różnych kobiet i chyba najfajniejszy zestaw, jakiego można było się spodziewać tutaj. Zabawny w naszym stylu, prawdziwy film, tak jak kobieta jest prawdziwa, idealny na spotkanie z przyjaciółką i rzecz się dzieje w Paryżu, co też jest bardzo ważne. No i grają tam również dość, dość fajni mężczyźni, na które warto popatrzeć. I film, który powinien spodobać się większości kobiet. Wiadomo, że każdy ma inny gust, każdy ma inną osobowość, każdy inaczej podchodzi do pewnych spraw, ale myślę, że większość kobiet z przyjemnością przyjdzie, jeśli przynajmniej raz, jeśli już nie dwa razy na ten właśnie film.
Czyli domyślam się, że to będzie wątek miłosny w głównej mierze.
To będzie 11 różnych historii, więc to nie tylko wątki miłosne, bo tam będzie i seks, i tam będzie przyjaźń, i plotki, i huśtawka nastroju, wszystko to.
Wszystko to, co nas kobiet dotyczy.
Dokładnie tak. Wszystko to, co kobiety mają w sobie, no i w zależności od sytuacji, od nastroju, od pogody, od pory dnia i pory roku i wszystkiego, wszystkiego co tam. Następny film, o którym chciałam powiedzieć, to jest Sprawa dla dwojga. I tak jak już sam tytuł mówi, w tym filmie będzie coś i dla niej, i dla niego. Świetna komedia z kryminalnym tłem i to jest właśnie najfajniejsze, bo w takim momencie, przy takich filmach zdarzają się najśmieszniejsze, najciekawsze sytuacje. Historia jest pokazywana w sposób lekki, także i on, i ona, czyli widzowie, którzy przyjdą do nas do kina, na pewno wyniosą coś dla siebie i dobrze się będą tutaj przy tym filmie bawili. Cóż jeszcze? Witamy w Nowym Jorku. Film, który jest oparty na faktach, przynajmniej w dużej jego mierze, w dużej części. Nawet dzisiaj gdzieś na którejś z stron internetowych trafiłam na odświeżenie tej informacji. Sprawa jest dość, dość świeża, bo sprzed 3 lat, z 2011 roku, szef Międzynarodowego Funduszu Walutowego został oskarżony o napaść seksualną na pokojówkę. I na bazie tej informacji, ponieważ część sprawy sądowej była nakręcona, ta jawna część sprawy sądowej była nakręcona i na podstawie tych zapisków został właśnie sporządzony scenariusz. Wiadomo, że główny bohater jest fikcją, że cała prywatna historia to nie jest zgodne z tym, co faktycznie się działo w tamtym czasie, ale główna myśl, czyli ten szef i seks, i pokojówka, i hotel, to jest to, na czym oparto fabułę filmu.
Czyli ten skandal, który kilka lat temu śledziliśmy, tak?
Tak, tak, tak.
Tutaj najwyższe sfery jakby dotknięte były, tak, tak.
No bardzo wysokie, ponieważ człowiek chciał pretendować do bardzo wysokiego fotela, ale
Tam Banku Światowego, prawda? To był prezes.
tak, ale no niestety właśnie to mu pokrzyżowało plany i niestety nie osiągnął tego, co chciał osiągnąć.
Mhm.
Miał tam wiele pretensji, zresztą z tego, co słyszałam, co czytałam, to była podważana wiarygodność słów tej pokojówki, że to nieprawda, ponieważ ona była niepiśmienna, nie czytała, więc to tutaj, tu w tym momencie, że to jest naciągaczka. No ale to już jest sprawa inna, to jest sprawa wymiaru sprawiedliwości, a to, co zostanie pokazane w filmie od dzisiaj.
No tak, cień już jednak padł na niego, musiał zrezygnować.
Tak, na film zapraszamy w godzinach po 20 w kiniarni, on będzie grany, także spokojnie można przyjść przy tej kawie, herbacie czy lampce wina, spokojnie go obejrzeć i próbować rozwiązać ten problem, tak jak i tą zagadkę kryminalną, o której mówiliśmy przed chwilą, sprawa dla Dobrze mówię? Sprawa dla dwojga. Tak, ten zagadka kryminalna. No i kolejny film dla dorosłych i tutaj nie wiem, bo bardzo trudno jest mówić o wojnie, w zasadzie jak o niej mówić. Ciężko jest mówić tym, którzy ją przeżyli, ciężko, a tym bardziej jeszcze trudniej jest mówić tym, którzy nie mieli z tą wojną nic wspólnego. Jan Komasa zrobił wspaniały film oparty, film, w którym mowa jest o Powstaniu Warszawskim. Nie tak dawno pokazywaliśmy film Powstanie Warszawskie, który miał całkiem inne ujęcie, całkiem inny obraz, o coś całkiem innego tam chodziło, bo chodziło o pokazanie właśnie tego powstania. A tutaj na tle Powstania Warszawskiego jest pokazana młodość, młodzi ludzie, ich przyjaźń, ich pierwsze zauroczenie.
To codzienne życie, prawda? Mimo walki, nie?
Nie, zauroczenie tych młodych ludzi, bo tam życie zaczyna się od momentu, kiedy w zasadzie to powstanie jest za 2-3 dni, kiedy ono wybucha za 2-3 dni, więc to przynajmniej w tym fragmencie, znaczy w tym w ogóle filmie jest i trudno tu mówić o tym codziennym życiu. Jest mowa o rozterkach, jest mowa o przyjaźni, jest mowa o tym, że miłość przetrwa wszystko, jest mowa, to nie jest film o polityce, to jest film o młodości, o walce, to nie jest dokument Powstania Warszawskiego, ale rozgrywa się w walczącym mieście, ale opowiada historię o ludziach. Nie opowiada historii o barykadach, ale opowiada historię o ludziach. Widziałam ten film długo, nie mogłam tam gdzieś w środku dojść do siebie. Tak wspaniale jest zrobiony, tak przepięknie, realistycznie zrobione są te sceny. Wiem, że 10 ekip dbało o to, żeby scenografię całą ustawić. Film był nakręcony przez tyle dni, czyli przez 63 dni, tak jak długo trwało powstanie. To też jakiś taki symboliczny związek ma chyba. Ale bardzo, bardzo może pozwolę sobie...
Bo do tej pory to powstanie postrzegaliśmy jako walkę tylko i wyłącznie, prawda, z okupantem, z Niemcami. Natomiast tutaj jest pokazane jakby te rozterki młodych ludzi. To, co się działo poza samą walką, poza barykadami, jednak w ciągu tych 63 dni.
Toczy się życie i właśnie chodzi... Mhm. Ja myślę, że tutaj razem wszystkiego, całego tego filmu i tego, co ja odczułam, znalazłam taki wiersz Lecha Makowieckiego. On ma tylko 3 krótkie zwrotki. Zdążymy? To jest bardzo ciekawe.
Zdążymy oczywiście.
Odpowiedź młodym Polakom. Cóż mam ci powiedzieć, nastoletni Polaku? Tamten chłopak z powstania był prawie w twoim wieku. Głowę miał pełną marzeń, miłość pierwszą chciał przeżyć, los mu nie dał wyboru, zginął za to, że wierzył. Pytasz mnie o dziewczęta, polska licealistko? Podobnie były do was. Młodość, uśmiech i wszystko. I to jest tak jakby zebranie tego całego filmu. Oni chcieli bawić się, chcieli żyć, chcieli zakładać rodziny. I właśnie ta okrutna wojna, ta okrutna walka, ta ich determinacja i Umieranie najbliższych na ich oczach, to właśnie jest pokazane w tym filmie. Dzisiaj miałam grupę młodzieży na tym filmie, wychodzili w ciszy. Młodzież licealna, to pierwsza klasa chyba licealna, wychodziła po prostu w ciszy. Jednak film wywiera ogromne wrażenie. Ja myślę, że rozmawiać o nim możemy w momencie, kiedy ktoś go zobaczy i ma prawo wypowiedzi. Tak jak już wspomniałam, że każdy z nas ma inne podejście, każdy z nas ma inną osobowość swoją, każdy z nas jest inny, każdy ma prawo do innego odbioru. Ja zachęcam po prostu do wyrażenia swojego zdania, ale dopiero po obejrzeniu filmu, a nie po wysłuchaniu opinii ludzi, którzy go widzieli.
I tak?
I jeszcze tak, uśmiech na pani twarzy, no wiadomo, że coś dla dzieci musi być. No nasza pszczółka Maja, wspaniała, wspaniała pszczółka Maja, która w końcu zagości oprócz ekranu telewizyjnego na...
Australijczycy ją podkradli.
Tak, w kooperacji z Niemcami, zagości pszczółka Maja na dużym ekranie. Jest przyjaznym filmem dla dziecka. Znak Komitetu Ochrony Praw Dziecka gwarantuje, że jest to film właśnie przeznaczony dla dzieci już w wieku przedszkolnym, jak i pierwszej klasy szkoły podstawowej. Zresztą wszyscy chyba na pszczółkę Maję to oglądają wszyscy bez względu na wiek, czyli wiek jest bez ograniczeń.
Właśnie jestem bardzo ciekawa, Pani Wando, czy tylko pojawią się dorośli ludzie z dziećmi, czy też sami przyjdą, aby zobaczyć tą pszczółkę Maję, którą pamiętamy z lat dziecięcych.
Ale ona, z tego co ja widziałam na zwiastunach, ona się nie zmieniła, jest dokładnie ta sama i Gucio też, tak?
Nie zmieniła, no właśnie, ale warto porównać nasze wspomnienia, tak, do...
Ale jeżeli chodzi o przychodzenie ludzi bez dzieci, przychodzą na Mikołajku, byli, jeszcze w wcześniejszych bajkach też byli, także nie ma problemu. I dlaczego, żeby nie? Każdy ma jakieś wspomnienia i każdy przychodzi na to, na co ma ochotę. Więc tutaj, jeżeli chodzi o wiek przedszkolny, to jest Tajemniczy Świat Mai, Kraina Dźwięku, Kraina Koloru. Natomiast klasy 1, 1, 3, to szczególnie też do tych jest skierowany, mają tutaj całkiem inny temat na podstawie tego samego filmu, co nas dzieli, co nas różni i o sposobie właśnie, o tym, jak pszczoły są pracowite i o efektach ich pracy. Także każdy, są scenariusze lekcji, bardzo serdecznie zachęcam i grupy przedszkolne, i grupy szkolne do odwiedzin w naszym kinie. No i jednocześnie chciałabym tu przy okazji jeszcze zapowiedzieć, że film Bogowie od 10 października wejdzie na ekran naszego kina i też serdecznie zapraszam. No jest film, który zdobył pięć nagród na festiwalu w Gdyni, więc no i tematyka i sposób zagrania i główna nagroda dla głównego bohatera tego filmu, czyli dla Tomasza Kota, no to samo za siebie mówi. Zresztą było tak głośno, jeżeli chodzi o prasę i media, że chyba nie ma osoby, która by nie słyszała, a jeżeli słyszała, to zapraszamy serdecznie, żeby zobaczyła, jak faktycznie odczuła na sobie ten film po prostu.
Tomasz Kot rzeczywiście bardzo wiarygodnie się wtapia jakby w rolę, prawda, które...
Bardzo lubię tego aktora. On potrafi, on jest taki miękki, giętki, tak.
Ja pamiętam go jako Ryśka Riedla z filmu Skazany na bluesa. No a teraz Zbigniew Religa. Z tego, co widziałam fragmenty, no to bardzo wiarygodnie wygląda. Rzeczywiście przypomina profesora do złudzenia.
Tak, tak. I jakoś pomimo swojego wzrostu, tak, tam profesor był niski, więc tutaj tu w tym momencie jakoś mi to na początku nie grało, ale jak zobaczyłam tą jego mimikę, te jego ruchy, gesty i zachowania, no to wspaniały aktor.
Tak, oczywiście. Mhm. No jednak wybitny aktor, prawda?
No wspaniały.
Wspaniały aktor, charakteryzacja też robi swoje pewnie, ale gra aktorska tu jest na pierwszym miejscu. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję również.
Dziękuję pięknie pani Wando. Gościem w naszym studio była pani Wanda Szewczyk. Ja zapraszam państwa na krótką przerwę, po niej widzimy się z nowym gościem. Do zobaczenia.